Hejka wszystkim, to jest poziomka prosto z ogródka mojej babci i dzisiaj robimy sobie unboxing prezentów, które dostałam na moją imprezę urodzinową, bo dzisiaj była impreza urodzinowa, a ostatnio był, było, ostatnio były moje urodziny.
Naboje mi się skończyły. Dobra, trzy, cztery. O nie! Nie, przegrałam! Widzowie, obie przegrałyśmy. Przeżyłyśmy dwadzieścia osiem dni. To jest bardzo dużo moim zdaniem.
piętnastego sierpnia.
To jest według mnie na początek dobry wynik.
Dziś mamy dwudziesty któryś sierpnia, chyba dwudziesty czwarty, nie wiem, nie pamiętam.
O, co tu mamy? Mm, diamenty.
W każdym razie dzisiaj robimy unboxing moich prezentów.
Mm, ja lubię diamenty. Mm, diamenty.
Pierwszy prezent już rozpakowałam. I, i najpierw zajmiemy się czymś, czym się zajmiemy raczej pod sam koniec. Nie wiem, czy nawet nie będzie z tego osobny odcinek, czy to będzie razem odcinek, ale Lego. Klocki Lego, ale to jest taki kwiatek. Spójrzcie tylko na to, jakie można trafić. Ten jest, o, ten jest chyba z Minecrafta. Ja bym bardzo chciała właśnie ten, albo ten, albo ten. Albo ewentualnie ten. Ale ten też myślę, że byłby chyba spoko. Ale tu jest na, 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 narysowane, że to jest to. Także mam nadzieję, że to nie jest spoiler. Także mam też taki długopis. I on się tutaj tak fajnie kręci. Mam też takie... O, to są naklejki na twarz. Będę mogła sobie je naklejać na jakieś wyjątkowe okazje, tylko nie wiem, jak później to zejdzie z twarzy. Ogólnie to dzisiaj się obudziłam z jakąś zaklejoną ręką. Nie wiem jak. Teraz spójrzcie tylko na to. Czy widzicie, co to jest? To są mini pomadki. Mini pomadki. Od razu spójrzmy, czy to w ogóle działa. Czerwona, czerwona na jedną połówkę. Teraz żółta na drugą połówkę. I to jest takie owocowe. A to czerwone jest takie arbuzowe. A żółte owocowe. Mm. Nie da się tego otworzyć. Mm, jest takie sobie rozsmarujemy. Szczerze mówiąc, wygląda trochę jak szminka. Mm, dobra, już nudzi mnie to. Ale ogólnie to fajne. Nie wiem dlaczego, ale przypomina mi to bardzo mocno herbatę Lipton. Nie wiem dlaczego. Czy widzicie, co to jest? To są doklejane kolczyki, bo jak widzicie, nie mam kolczyków, bo nie lubię kolczyków. Dlatego uwielbiam takie doklejane, bo można sobie po prostu dokleić, w każdej chwili zdjąć, zmienić, w ogóle to nie dokucza, nie, jest to w ogóle bezbolesne i bardzo to lubię. Mam też takie kokardki na, na głowę, raczej takich nie noszę, ale kto wie, może będą fajne. Mam też takie do paznokci.
I to takie fajne różowe. Mam też Kinder Joya i taki fajny breloczek. Także to było z pierwszego. To położę wszystko tutaj, żeby już nie pakować tego do prezentów. Ogólnie to po prostu, no mama tam już na to patrzyła też, po prostu powkładała wszystko tam, gdzie nie powinno być. Także... Mm, mm. Dobra. To jest teraz drugi prezent, tak skubię sobie, bo lubię. A co nie mogę? No właśnie. Mamy najpierw takie, taki przebranko dla Labubu. Hmm. Balony. Mamy też takie ubranko. Zaraz sobie zobaczymy, bo pozostałe. Mamy też takie ubranko. I kinderki. Czemu te kinderki wyglądają tak dziwnie? Nie wiem, mnie się nie pytajcie. Ogólnie to to jest żółta torebka. A tamta była fioletowa, także... Dobra, bierzemy sobie swoje nożyczki. Kroju, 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 kroju. Kroju, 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 kroju. Oj, chyba źle przecięłam. Dobra, już nieważne. Chciałam zrobić taki ładny kroju, kroju i ten ten patrzę na to i nie, nie wyszło. Ale w każdym razie, wow, mamy tutaj taką fajną koszulkę, taką spódniczkę, ale to nie wszystko przecież mamy oraz mamy jeszcze taką czapkę. I to jest, szczerze mówiąc, bardzo fajne, tylko mam taki problem, że nie mam żadnej walizki na takie ubranka dla mojego Labubu. Także gdybym miała ich za dużo, no to niestety nie mam żadnej takiej walizki. A chcę przypomnieć, że Zuzia też ma Labubu i ona ma walizkę. Także gdzieś kiedyś coś znajdę i może będzie, może się nada. Drugie ubranko. Otwieramy oczywiście ten kostium, ale strój ten. Dobra, i mamy tutaj, co to jest? Koszulka. Mamy tutaj taką mięciutką koszulkę, wygląda w ogóle trochę jak piżama. Mamy też takie coś, co na pewno nie przejdzie przez głowę, przecież każdy to wie. Ale nie, bo to jest na rzepy. Pierwszy raz spotykam ubranie na rzepy. Dosłownie. To też jest na rzepy. Dobra, już nie będę tego rozpinać, już nie będę tak przesadzać. Pierwszy raz widzę coś na rzepy, wyobrażacie sobie to?
A, no tak. Patrzę się, gdzie jest mój tablet. Na tablecie nagrywam, bo mi się telefon ładuje. To się tu ładuje. Dobra. Otwieramy już ostatnie ubranko, które tutaj było. Niech zgadnę, czy to jest kolejna czapka? Oczywiście to jest kolejna czapka, bo to wygląda identycznie jak czapka. Czemu tutaj ja mam tylko jedną spódniczkę? Tylko jedno coś na tyłek. Czy ja mam sobie tym dupę zakryć? Nieważne. Może jeszcze w tym odcinku znajdziemy coś na te ubranka. Oby przynajmniej. I może zrobię kiedyś odcinek z przebierania Labubu, że przebieramy Labubu. Nie wiem. Dobra, i uwaga, otwieramy ostatni, chyba największy prezent, czy największa torebka, ale nie jest to największy prezent. Mm, tu sobie powkładałam trochę rzeczy. Gdzie jest moja kasa? Kasę mi ukradli, ty. I w tym prezencie w sumie nie ma nic ważnego, także to jest tylko kasa, kinderki, czekolada i kinder. I kinder jajko. Hmm. Mogę wam to pokazać w sumie, ale nie wiem po co. Mamy tutaj takie dwie koperty. Z pieniędzmi. A sorry, jednak trzy koperty. Super, jeszcze mi będzie tablet mar- marudził, że potrzebuję naładowania. Telefon jest ważniejszy, tak? Kinder jajko i Kinder Chocolate. Ja oczywiście sobie to posegreguję na pewno. Także do żółtej torebeczki sobie włożę wszystkie słodycze. Nie pytam kompletnie, co tam się dzieje. Nieważne. Mamy torebkę ze słodyczami, tak? Mamy największą torebkę z chyba największą ilością rzeczy. Okej. Mamy nasze trzy koperty, które włożymy sobie do tego. Dobra. I uwaga, czy mam tutaj coś takiego, w co by się to zmieściło? Ojoj, chyba nie. Może jednak coś się znajdzie.
W szafie pełnej rzeczy. Nie da się nic znaleźć. Miałam przy tyle tych rzeczy, nie mogę nic znaleźć. Dobra, to nie jest coś, czym się trzeba przejmować teraz, tak? Teraz będziemy układać klocki Lego. Nie wiem, jak jeszcze zmontuję ten film. Myślałam, że będę w jednym miejscu miała twarz, ale jak ja zakryję tą twarz, to nie wiem, powiem wam szczerze. No chyba nie ujdzie się bez montowania ty- długiego.
Akurat mi zasłonisz twarz.
No zasłonię ci.
Obiecujesz?
Obiecuję. Bo ja sobie bez ciebie nie poradzę.
Ze wszystkim sobie poradzisz, że...
Ja nie potrafię układać klocków Lego. Dobra, ja tutaj tak, tak ciężko, nie, w ogóle nieprofesjonalnie chcę to otwierać. Mogę sobie przecież to przeciąć. Dziękuję, że już doniczka jest ułożona. Mam pytanie, jak ja mam niby to zrobić tak, żeby... Co? Nieważne. Po co mi są jakieś naklejki z jakąś, nie wiem, równowagą? Wagą? Posegregowałam sobie do tych torebek. Co?
Co?
Posegregowałam sobie do torebek.
Okej.
O. Czekaj, może ja sobie otworzę instrukcję, bo tak, kompletnie nie obczajam, jakby ktoś się pytał. Aha. Czekaj, no mamy to, no i, no, no i co z tego, co teraz? Um, ale jak? Aha, bo tu mamy się odwrót, rety. Ślepa jestem.
To pudełko mi trochę zasłania widok. Tak? Nie? Nie tak? Tak.
Mhm.
Dobra. A ja myślałam, że super, ale mała instrukcja.
A na pudełku masz, jak to wygląda.
No. Jednak spoiler zrobiły, zrobili.
Teraz to brązowe, tak?
Czekaj, teraz powinnam zrobić
A to co to?
podstawkę pewnie. O nie, mam pięć procent na tablecie. Kurde. Dobra.
Pożyczę ci. A nie, nie masz gdzie podpiąć.
Nie mam za bardzo. Kurczę, dobra. Najwyżej po prostu pokażę efekt końcowy na shortsie. To pa.